Witajcie, z tej strony hodowca Mateusz i witam Was po bardzo długiej przerwie. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dwa moje nowe nabytki i gniazdo samicy baran francuski madagaskarski srokacz. Zapraszam do oglądania. Dziś zaczniemy od pierwszego nowego nabytku, a jest nim samiec barana francuskiego żółtego srokacz. Tak się prezentuje samczyk. Jezus jest już u mnie ponad miesiąc. Bardzo ładnie się prezentuje. No, kupiłem go za pięćdziesiąt złotych, już zakocił jedną samiczkę, która się właśnie wykociła. No i u niego to już tyle. A drugim nabytkiem jest samiec barana francuskiego Hawany, którego kupiłem za pięćdziesiąt złotych. Samiec jest u mnie tydzień, bardzo ładnie się prezentuje. Yy, próbowałem zakocić nim samicę barana francuskiego Izabelowatego. No, samiec wszystko je. No, u niego to już na tyle. Młodych jest czterech, są po samcu baranie francuskim żółtym. Są bardzo ruchliwe, mają sześć dni i samica bardzo je dobrze karmi, ponieważ jest ich czterech. Tutaj są młode w gnieździe. Jeden, jak możecie zauważyć, jest żółto-biały. Jeden jest po mamie, tylko ze srokaty. Jeden jest y, czysty po mamie. Jeden jest, tutaj jest ten taki żółty jakiś tak. Żółty, żółto-biały jakiś tak. U nich to na tyle. W tym odcinku to już na tyle. Jeżeli chcecie kolejny, zostawcie łapkę, suba i komentarz. Cześć!